Wspólnie z kapitułą Podlaskiej Marki poszukiwaliśmy kolejnych nieodkrytych skarbów naszego regionu. I myślę, że je znaleźliśmy. Zapraszam Państwa do ich poznania podczas dzisiejszej gali. Serdecznie zapraszam.
Legenda głosi, że za każdym sukcesem mężczyzny stoi kobieta.
Fundacją są właśnie te osoby, które na nas zagłosowały. Nie ta garstka osób, które ją stworzyła, tylko... <laughs> Przepraszam.
Gratuluję Wam tego, co zrobiliście z Podlasiem przez te piętnaście lat. Podlasie samo stało się marką, marką dynamicznego rozwoju.